Siemanko, z tej strony KayreH. No i witam was w pierwszym odcinku z quizów. Dzisiaj dowiemy się, czy jestem hajsownikiem. I dzisiaj właśnie tak, jest to nowa seria na moim kanale i ten odcinek będzie krótki, bo nie wiem, czy w ogóle seria wam się spodoba. O co w tym chodzi? No, są pytania i muszę poprawnie odpowiedzieć, tak? To tak, no <laughs> to zaczynajmy. Może najpierw coś prostego. Kogo kocha Gimper? No proste, że Jasia. No, bardzo dobrze. To dalej. No nieźle. A w którym roku Gimper założył kanał? 2010. Jak nazywa się tata Gimpera? Bardzo trudne. Tata Gimpera. Jak nazywa się chłopak zabawiany przez Gimpera? Proste. W jakim miesiącu odbyło się powstanie hajsowników? Z tego co pamiętam, styczeń, tak. Jaki nick na Instagramie ma Gimper? Gimperowski. Dokładnie. Ile rozgrywek Zegario nagrał Gimper? 7? Tak, 7, 7. To był chyba Rezi, z tego, bo to była jakaś wojna tam nie wiem. Rezi, no. A nie, no, coś tam oglądałem, ale zapomniałem, ale jakoś tam z fartem zaznaczyłem ryzyko i jest Rezi. Który z tych tytułów nie jest poprawny? Był diss na Roka na Rojo? No, nie samo nie było. I jestem hajsownikiem. 9 na 9. Chwilka, chwilka. Zobaczymy jeszcze tutaj są komentarze. 70. I tak tutaj są hajsownik 8 na 9, 9, 9. 7 na 9. Aha, Facebooka nie wyłączyłem, dobra. Dobra, mniejsza o to. <clears throat> No i chyba to tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy w ogóle wam ta seria się spodoba na moim kanale, w moim wykonaniu. Ale mam nadzieję, że no, że jakoś tam, że zostawicie łapkę w górę. No i chyba to tyle. To ja spadam. I yo!